Także siemaneczko, witam was w kolejnym odcineczku z Fortnite'a. Tylko mi wejdzie, bo mnie wywaliło i widzimy się za chwilę. Eluwina dla ojca, matki, córki, syna, elo, elo. Moi drodzy, niedługo będę miał telefon. Nie ten, co wam pokazywałem na filmach, tylko od brata sobie kupię, bo brat sprzedaje telefon za 300 i ja mu dam te 300 i będę miał telefon 64 giga pamięci, 4 giga RAMu. Fortnite będzie miał jeszcze mniejsze lagi niż tutaj. A jak chcecie nie mieć ani trochę lagów, a chcecie mieć dobre ustawienia, takie w miarę duże, to musicie mieć telefon Realme X50 Pro. Tam nie ma żadnych lagów w Fortnite. I dzisiaj sobie poekspimy do 13 poziomu. Do 14. Biorę sobie pary. Pewnie zapytacie się, jak ty wbiłeś, jak ty to wbiłeś? Mam tu tylko 18 tysięcy PD potrzebuję. Wam pokażę, zaraz wam pokażę, jak to wbić. Tylko sobie coś jeszcze kupimy. Nie no, żartuję, ale to jest mega fajne. I to jest mega fajne. Ale nie kupię sobie tego, bo to za 48 minut znika. A szkoda, bo fajnie było chwilę, muszę sobie screena zrobić. I tego też. O kurwa. O dobra, jednak zdążyłem. Moi drodzy, ja gram pod ładowarką i wam pokażę sposób na ekspienie, bo jest łatwiejszy i nie musicie nic robić, jedynie tylko zagrać 10 minut, nawet mniej. Ła, ale gorąco, ła, jaki gorący ten telefon. Ogólnie to system Android 2+2. Kurwa, najebałem sobie telefon. Stoimy, czekamy i nic nie robimy. I teraz tak, moi drodzy, teraz tak, patrzcie uważnie, bo musicie robić to, co ja. Chyba. Wyskakujemy. I w ogóle ten statek, na który teraz lecę, to on mnie do tego ogromnego przeteleportował. Teraz tak, lecimy sobie na ten statek. A i w ogóle zrobię wam jeszcze trik, pokażę, który jest przydatny na telefonie. Fajnie działa.
W ogóle to gdzieś po której stronie jest wyspa startowa. I można stamtąd Battlebusa zabrać, tylko UFO musimy zajebać. Wiem, że nie przeklinacie na filmach, ale nic już, ja nic już na to nie poradzę. To już nie moja wina. O kur... Rozwalamy sobie kilka rzeczy tutaj. Przynajmniej mi to tak zadziałało. Ja sobie to rozwalę. A w ogóle patrzcie. Na tym statku można takie funkcje. O kur... A, bo to są jump pady. To są takie, co można nimi skakać. Musimy mieć też z tego statku chociaż jedną broń. To kurwa wodna. I wymarnuję sobie ammo. I patrzcie, to jest ten trik. Przenoszę. Nie muszę wchodzić w plecak. Patrzcie. Nie wchodzę w plecak, nie wchodzę w to, tylko... I mogę też tym sposobem to wywalić. O kur... Kur, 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 kur. To jest chyba pompa na blisko, tak. Ja go zabiję z tym prosem. Podnoszę się. Nie musicie nikogo zabijać. Ale ja tak sobie przykładowo po prostu zrobiłem. Bo teraz to ogólnie muszę zrobić tak. Taki cyk. Muszę sobie zrobić taki myk. Ten metal po prostu mieliście zabrać nie do budowy. Ale sobie wykorzystam, żeby łatwiej było. I skaczemy. Uwaga, patrzcie.
Powinienem dostać kilka tysięcy PD, a dostałem 430. Nie wiem. Zagram jeszcze raz, bo powinienem dostać kilka tysięcy PD-ków. PD. Ale nie dostałem. Chyba źle zrobiłem. A no tak, już wiem, co źle zrobiłem. Nie no, po prostu musicie grać i ten sposób używać. Kiedyś wam wyjdzie. Ariel. Moi drodzy, jak chodzi o Fortnite'a, to pompka najlepsza. Oczywiście na daleko i na blisko. O Jezu, ale on gorący, ale on gorący. W ogóle zaraz u nas będzie burza. No, u mnie będzie burza, nie u nas. A u was? Pery. Tu pisze pery. Tu pisze fery. To chyba dlatego, że nie popływałem. Nie, nie zdążyłem do wody. Właśnie o co chodzi teraz z Fortnite'em? O, tam chyba jest wyspa startowa. Teraz wam zaznaczę znacznikiem. Mniej więcej w tym obszarze jest to wyspa startowa. Ajo, jest tu. Gdzie moje ufoki? Irland, ale... Boiko. No nie, ufoki tu są, idę stąd. Bo akurat to jest moja mapa, moje miejsce fajne. Tak, to moje ulubione? Tak. Mam lagi na najgorszych ustawieniach. Dosłownie najgorszych. O kurwa. Kurwa! Chwila. Nie mogę wyjść. O dobra.
Boże, pieprzone muchy. Muszę sobie zbierać ten. O, pompka. Zielona. Ukończono. Miałem dostać kilka tysięcy. Powinienem dostać kilka tysięcy. Tylko ty możesz zapobiec kradzieży fałdolców. Nie podawaj swojego hasła osobom trzecim. Więc na razie, cześć. Haha.